Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Po raz kolejny uczniowie z Płońskiej Trójki biorą udział w projekcie edukacyjnym. W ubiegłym roku przedstawialiśmy różne historycznie bardzo ciekawe miejsca na Mazowszu. W bieżącym roku skupiamy się na rodzimym Płońsku. Projekt zatytułowaliśmy Znane, Nieznane Mazowsze. Chcemy pokazać nasze miasto z północnego Mazowsza. Dla nas miejsce kochane i znane. Dla mieszkańców południowego Mazowsza już niekoniecznie. Chcemy zaprezentować magię tego miejsca, zapoznać Was, a może tylko przypomnieć historyczne dziedzictwo tego uroczego miejsca. Nasz projekt to cykl działań. Zaczynamy od materiału edukacyjnego, który będziemy nagrywać w odcinkach. Każdy odcinek to inne, ale bardzo ciekawe miejsce w mieście. Oglądajcie, analizujcie, róbcie notatki. siedemnastego grudnia startujemy z konkursem historyczno-literackim. Regulaminy już przesłaliśmy do szkół. Patronat nad naszym przedsięwzięciem objął burmistrz miasta. Oglądając nasze krótkie programy, przygotujesz się do wspomnianego konkursu. Czekają na Was cenne nagrody. Zapraszamy do wspólnej zabawy.